Dziś zabieram naszych słuchaczy w podróż. I to nie byle jaką, bo po azjatyckich polach, plantacjach i pastwiskach zobaczymy, jak wygląda tamtejsze rolnictwo.
To temat rzeka, bo Azja to kontynent skrajności, także w rolnictwie. Będzie o gigantach i o małych gospodarstwach.
Dokładnie. Czego się dziś nauczymy? Po pierwsze, jakie warunki, te dobre i te złe, do uprawy roślin panują w Azji.
Po drugie, które kraje są rolniczymi potęgami i które rośliny są, wiesz, absolutnie kluczowe dla tego kontynentu.
I po trzecie, chyba najważniejsze, na czym polega ten słynny rytm upraw ryżu i dlaczego jest tak ściśle związany z klimatem.
A po czym będzie można poznać, że się umie? Po tej lekcji każdy będzie w stanie samodzielnie wyjaśnić, dlaczego, no wiesz, w jednych częściach Azji rośnie ryż, a w innych hoduje się owce.
I wymieni dwie największe rolnicze potęgi kontynentu. Zaczynajmy.
Okej.
Chcesz to dobrze zapamiętać? Testy, quizy i infografiki. Link w opisie. Ucz się mądrzej, nie dłużej.
Żeby w ogóle zrozumieć rolnictwo, musimy najpierw poznać warunki, w jakich się ono rozwija. Ja bym je podzieliła na dwie grupy. Przyrodnicze, czyli to, co dała natura, i te pozaprzyrodnicze, czyli to, co jakby dołożył człowiek.
Zacznijmy od tych przyrodniczych.
Dobrze. Azja jest, no, olbrzymia i przez to skrajnie różnorodna. I trzeba sobie od razu powiedzieć, że ponad połowa tego kontynentu w ogóle nie nadaje się do rolnictwa.
Ponad połowa to strasznie dużo.
Tak. To są pustynie, jak Gobi, to jest mroźna tundra na północy, gdzie ziemia jest wiecznie zmarznięta. I oczywiście bardzo wysokie góry, Himalaje. Tam się po prostu nie da nic uprawiać na dużą skalę.
Okej, czyli mamy tereny niesprzyjające, ale muszą być też te idealne.
Oczywiście. Są też miejsca wręcz wymarzone. To przede wszystkim Indie, wschodnia część Chin, no i Półwysep Indochiński. Tam mamy wszystko. Żyzne gleby, jest ciepło przez, wiesz, długi czas, no i deszczu pada wystarczająco dużo.
A co z hodowlą zwierząt? Bo to też rolnictwo.
Jasne. W Azji Środkowej i Południowo-Zachodniej są z kolei ogromne łąki i pastwiska. Może nie urośnie tam pszenica, ale to jest idealne miejsce do wypasu bydła i owiec. Natura sama podpowiada, co gdzie robić.
Dobrze, czyli w ramach takiego mini podsumowania. Natura dała Azji zarówno miejsca idealne dla rolnictwa, jak i takie, gdzie uprawa jest prawie niemożliwa.
Dokładnie tak.
To teraz pytanie aktywizujące.
Jak myślicie, które miejsce będzie lepsze do uprawy pszenicy? Wschodnie Chiny czy Tybet? Zatrzymajcie na chwilę i odpowiedzcie. Tu chyba chodzi głównie o technologię, prawda?
Tak, głównie technologia. Maszyny, nawozy, środki ochrony roślin. I tu wiesz co, znowu mamy ogromne kontrasty, czyli znowu dwa światy.
Tak.
Spójrzmy na Japonię i Izrael. To jest rolnictwo na najwyższym światowym poziomie. Jest w pełni zmechanizowane, stosuje się dużo chemii rolniczej i dzięki temu jest super wydajne.
Masz jakiś przykład?
Plony ryżu w Japonii są dwa razy wyższe niż w Indiach. Dwa razy! A w Izraelu dzięki sztucznemu nawadnianiu uprawia się rośliny na pustyni.
Niesamowite. A ten drugi biegun?
Z drugiej strony mamy kraje takie jak powiedzmy Nepal czy Kambodża. Tam dominują małe, bardzo niewydajne gospodarstwa. Zbiory często wystarczają tylko na wyżywienie rodziny rolnika. Nic więcej. Poziom techniczny jest, no, bardzo niski.
W Azji obok siebie istnieje supernowoczesne rolnictwo nastawione na zysk i tradycyjne, którego celem jest po prostu przetrwanie.
Idealnie ujęte.
I kolejne pytanie. Czego najbardziej brakuje rolnikowi w Nepalu w porównaniu do rolnika w Japonii?
Zatrzymajcie na moment i odpowiedzcie.
Mamy też pierwsze mikroćwiczenie. Spróbujcie w jednym zdaniu wyjaśnić, na czym polega główna różnica między rolnictwem w Izraelu a rolnictwem w Kambodży. Skoro wiemy już, jakie panują warunki, to zobaczmy, kto i co produkuje. Liderami w Azji i na świecie są dwa kraje – Chiny i Indie. To chyba oczywiste, muszą wyżywić swoje gigantyczne populacje.
Dokładnie. Ta konieczność pcha ich do przodu. Grafika na stronie 25 w materiałach pokazuje, jak duży jest udział Azji w światowej produkcji. To jest, w przypadku ryżu, herbaty czy kauczuku to ponad 80%.
80% to prawie monopol.
Praktycznie tak.
Przyjrzyjmy się tym najważniejszym produktom. Ryż to chyba absolutny król i symbol Azji.
Zdecydowanie. Około 90% światowej produkcji pochodzi właśnie stąd. Co ciekawe, w pierwszej dziesiątce największych producentów jest tylko jeden kraj spoza Azji – Brazylia.
Reszta to Azja. Co dalej? Bawełna.
Bawełna? Tutaj około połowy światowej produkcji pochodzi z Chin i Indii. Ale ważni są też producenci tacy jak Pakistan, Turcja i Uzbekistan.
A herbata? To też kojarzy się z Azją.
Azja to herbaciane imperium, stąd pochodzi 85% światowych zbiorów. Liderzy to Chiny i Indie, ale też, no wiesz, Sri Lanka, Wietnam, Indonezja.
A propos Wietnamu, kawa. Tutaj chyba będzie zaskoczenie.
Haha, tak. Drugim największym producentem kawy na świecie, zaraz po Brazylii, jest właśnie Wietnam. Niesamowite. Czyli mini podsumowanie. Azja dominuje w światowej produkcji ryżu i herbaty.
A Chiny i Indie są liderami w uprawie wielu roślin, w tym bawełny.
Dokładnie.
Który azjatycki kraj jest potęgą w produkcji kawy?
Zatrzymajcie na 5 sekund i odpowiedzcie.
I od razu mikroćwiczenie numer 2. Wymieńcie dwie rośliny, w których produkcji Azja jest niemal monopolistą na świecie.
A teraz zejdźmy na poziom konkretów. Miejsca na podium dla tych gigantów.
Zacznijmy od Chin.
Chiny są numerem 1 na świecie w produkcji ryżu, pszenicy, ziemniaków, herbaty i bawełny. Do tego mają najwięcej na świecie świń, czyli trzody chlewnej, owiec i koz.
To totalna dominacja. A Indie? Indie zajmują drugie miejsce na świecie w produkcji ryżu, pszenicy, herbaty i bawełny. Są też drugie pod względem liczby bydła. Ale co ciekawe, z powodów religijnych nie są wcale wielkim producentem wołowiny.
No tak, święte krowy. Dobrze, to myślę, że musimy teraz skupić się na ryżu, bo to jest klucz do zrozumienia rolnictwa i w ogóle życia w Azji Południowej i Południowo-Wschodniej.
Absolutnie. Jego uprawa jest całkowicie podporządkowana klimatowi monsunowemu.
To wyjaśnijmy, jak działa ten monsun. To jest taki cykliczny wiatr, który zmienia kierunek w zależności od pory roku.
Dokładnie. Mamy monsun letni, tak od czerwca do października. Wiatr wieje wtedy z nad oceanu w stronę lądu i przynosi ze sobą ogromne, ciepłe i wilgotne chmury.
Czyli czas obfitych deszczów.
Tak. I to jest ten moment, kiedy rolnicy sadzą ryż, bo jego pola muszą być zalane wodą.
Okej, a monsun zimowy?
Zimą wiatr zmienia kierunek. Wieje od lądu w stronę oceanu. Jest suchy i zimny. Wtedy na polach panuje susza, więc albo leżą odłogiem, albo uprawia się na nich rośliny, które nie potrzebują aż tyle wody.
Na mapie na stronie 26 wyraźnie widać, że główne rejony upraw ryżu pokrywają się z obszarami o największych opadach monsunowych.
Ta zależność jest idealnie widoczna, ale jest też ryzykowna. Jeśli monsun przyjdzie za późno albo, wiesz, przyniesie za mało deszczu, to pola wysychają i grozi głód.
A jeśli deszczu jest za dużo?
To dochodzi do katastrofalnych powodzi. To jest coroczna loteria.
Życie rolnika w tej części Azji jest wyznaczane przez rytm monsunów. Letni, deszczowy monsun oznacza czas sadzenia ryżu.
Właśnie tak. I od razu pytanie. Dlaczego zimą nie uprawia się tam ryżu? Zatrzymajcie na chwilę i odpowiedzcie. Warto też dodać, że istnieją dwa główne rodzaje ryżu.
A, no tak.
Ten najpopularniejszy to ryż mokry, nizinny. On potrzebuje pól zalanych kilkunastocentymetrową warstwą wody, żyznych gleb i wysokiej temperatury.
I to dla niego buduje się te słynne tarasy na stokach, żeby zatrzymać wodę.
Dokładnie.
Ale jest też ryż suchy, nazywany górskim. Ma mniejsze wymagania, nie musi stać w wodzie, ale potrzebuje w zamian bardzo dużej wilgotności powietrza.
Czyli ryż to nie tylko jedzenie, to cała kultura.
O, zdecydowanie.
W diecie przeciętny Azjata zjada rocznie około 150 kg ryżu. Dla porównania Europejczyk tylko 5.
Różnica jest gigantyczna. I to widać też w życiu codziennym. Ze słomy ryżowej robi się kapelusze, maty, a nawet obuwie. Nic się nie marnuje. Jest nawet takie chińskie przysłowie. Ryż musi mieć nogi w wodzie, a głowę w ogniu. Pięknie to ujmuje.
To mikroćwiczenie numer 3. Jak rozumiecie to przysłowie? Wyjaśnijcie je własnymi słowami.
Zatrzymajcie na moment i odpowiedzcie.
Świetnie, przeszliśmy przez najważniejsze zagadnienia. Teraz czas na, powiedziałabym, najwyższy poziom nauki, czyli wytłumaczenie tego komuś innemu.
To jest najlepszy test, czy się naprawdę zrozumiało.
Znajdźcie kogoś w domu, zadzwońcie do znajomego albo nagrajcie się na dyktafon w telefonie i w 60 sekund opowiedzcie o rolnictwie w Azji. Możecie użyć tego szablonu.
Temat jest o rolnictwie w Azji, które jest bardzo zróżnicowane.
Najważniejsze jest to, że o tym, co i gdzie się uprawia, decydują warunki naturalne, ale też poziom rozwoju technologii.
Przyczyna i skutek. W Azji Południowo-Wschodniej wieje monsun. Przyczyna. Latem przynosi on deszcz. Skutek. Rolnicy mogą wtedy uprawiać ryż, który potrzebuje mnóstwo wody.
Przykład z życia. W Japonii rolnictwo jest super nowoczesne i wydajne, a w Nepalu tradycyjne i ledwo starcza na własne potrzeby.
A teraz autotest. Sprawdźmy, co zostało w głowach. Ja zadam pytanie, a wy zatrzymajcie nagranie i odpowiedzcie. Potem podam prawidłową odpowiedź. Gotowi?
Dawaj.
Wymień dwa obszary w Azji o bardzo korzystnych warunkach dla rolnictwa. Zatrzymajcie i odpowiedzcie. A odpowiedź to Indie, wschodnie Chiny oraz Półwysp Indochiński.
Jakie dwa kraje są przykładem nowoczesnego, wydajnego rolnictwa w Azji? Zatrzymajcie i odpowiedzcie.
Japonia i Izrael.
Która roślina jest symbolem rolnictwa azjatyckiego i ile procent jej światowej produkcji pochodzi z tego kontynentu? Zatrzymajcie i odpowiedzcie.
Oczywiście ryż, a produkcja to około 90%.
Czym jest monsun letni i jak wpływa na uprawę ryżu? Zatrzymajcie i odpowiedzcie.
To wiatr wiejący latem z mat oceanu, który przynosi obfite deszcze, niezbędne do nawodnienia pól ryżowych. Super. A teraz pytania na dlaczego? Pytanie piąte. Dlaczego rolnictwo w Azji jest tak bardzo zróżnicowane? Zatrzymajcie i odpowiedzcie. Ponieważ kontynent ma skrajnie różne warunki naturalne, od pustyń po żyzne niziny, a kraje mają bardzo różny poziom rozwoju gospodarczego i technologicznego. Świetnie. Pytanie szóste. Dlaczego Chiny i Indie są potęgami rolniczymi? Zatrzymajcie i odpowiedzcie.
Głównie z konieczności wyżywienia ogromnej liczby mieszkańców, ale mają też duże obszary o korzystnych warunkach do uprawy. I ostatnie, siódme pytanie. Dlaczego Indie, mimo posiadania drugiego co do wielkości pogłowia bydła na świecie, nie są wielkim producentem wołowiny? Zatrzymajcie i odpowiedzcie. Z powodów religijnych, które ograniczają ubój krów.
Brawo.
Na koniec podsumowanie w pigułce. Oto lista najważniejszych rzeczy do zapamiętania.
Po pierwsze, ponad połowa Azji ma niekorzystne warunki dla rolnictwa.
Po drugie, najlepsze warunki panują w Indiach, wschodnich Chinach i na Półwyspie Indochińskim.
Rozwój rolnictwa zależy od warunków naturalnych i pozaprzyrodniczych, czyli technologii.
Japonia i Izrael to przykłady rolnictwa nowoczesnego i wydajnego.
Nepal i Kambodża to przykłady rolnictwa tradycyjnego.
Azja jest liderem w światowej produkcji ryżu 90% i herbaty 85%.
Chiny i Indie to dwaj najwięksi producenci rolni w Azji.
Uprawa ryżu jest ściśle związana z klimatem monsunowym.
Monsun letni przynosi deszcz niezbędny do nawodnienia pól.
Wyróżniamy ryż mokry, który wymaga zalania wodą, i ryż suchy, górski.
Ryż ma ogromne znaczenie kulturowe i żywieniowe w Azji.
I jeszcze trzy rzeczy, które często się mylą. Tak. Po pierwsze, błąd. Cała Azja ma świetne warunki do rolnictwa. Poprawnie? Nie, ponad połowa kontynentu się do tego nie nadaje, dobre warunki są tylko w niektórych regionach. Po drugie, błąd. Ryż rośnie wszędzie tak samo. Poprawnie? Nie. Najpopularniejszy ryż mokry potrzebuje zalanych pól, a ryż suchy radzi sobie bez tego, ale potrzebuje wilgotnego powietrza. I trzeci błąd. Indie to największy producent wołowiny. Poprawnie? Nie, z powodów religijnych produkcja wołowiny jest tam niewielka. I to chyba wszystko.
Została mi jeszcze myśl na koniec. Mówiliśmy, że rolnictwo w Azji, a co za tym idzie, życie miliardów ludzi zależy od regularnych monsunów. Klimat na świecie się zmienia. Zastanówmy się, jakie mogą być konsekwencje nawet niewielkich zaburzeń w tej cyrkulacji monsunowej dla tej części świata.
I z tą myślą was zostawiamy. Dziękujemy.
Dziękujemy.